Witam Was w kolejnym długo oczekiwanym odcinku Mody na piksele. Z tego co pamiętam. O Boże, krainy megapixelozy, przepraszam, odruch. W tym odcinku walczymy z tamtą babką, z której, z którą walki nie dokończyliśmy, jeśli dobrze pamiętam. A jeżeli dokończyliśmy, to niestety nie zapisało mi się to. Taki mały error. Tak czy tak z nią zawalczymy. Dla zasady. O Boże, ale się teraz fajnie nagrywa, dużo F P S-ów jest. <laughs> O, Mousy dostał dziewięćdziesiąt X P. Mm, z góry przepraszam za kursor, on po prostu... Nie wiem czemu, ale jest... Znaczy, no wiem dlaczego jest taki wielki, ale po prostu odruchowo nim ruszam. Jak ten nasz przykład? Aha, Mousy tylko. Czyli coś chyba się nie zapisało, tak ma, takie mam wrażenie, ale laguje na speedzie. Może dlatego, że w tle konwertuję grę, no ale cicho. No, przepraszam na chwilę. Cóż ten... No Boże, przepraszam. <laughs> Ten oto... No Boże, moment, wyciszę dźwięki. Gdzie nie jestem w stanie zrozumieć tego, że ktoś nagrywa. Pewnie powinienem włączyć G G, ale nie chcę mi się. No, on nam, on nas zaprowadzi tutaj, gdzie walczyliśmy z tamtą babką.
I teraz Wally właśnie spotkał dzikiego Pokemona. Właśnie sobie na takiego potem zapolujemy z pewnością, bo on jest bardzo silny. Chciałem jeszcze, cóż, żeby was nie uprzedzić za bardzo, to powiem wam, mogę wam powiedzieć jedynie, jakie Pokemony chciałbym mieć w składzie, ale po ksywkach moich poprzednich Pokemonów. Mianowicie chciałbym mieć Lilarusza, na pewno Psy'a, no i jakiegoś... I coś jeszcze bym sobie na ten tyk złapał. Dobra, powiem wam, Lilarusz to był już później Explode, a Psy to była Gardevoir. A to chciałem jeszcze mieć może Blazikena. To nie, Blazikena nie. Jeśli już to Groundiego. O, i na pewno tego. Na pewno chciałem mieć Flygona, nie pamiętam jak on się wtedy nazywał u mnie. Taką metodą Wally złowił Pokemona. A propos tego Zigzaguna, którym on teraz był, taka mała ciekawostka. Później będziemy walczyli właśnie z tym Zigzagonem, tylko już troszeczkę silniejszym i ulepszonym o tyle, że będzie po ewolucji. No to taki mały spoiler, bo to będzie długo, długo, długo. Boże, nie mogę grać na speedzie, bo wtedy mam lagi. Dopiero dwadzieścia procent konwersji. Zresztą nieważne, co was to interesuje tak naprawdę. Bo mało kto lubi słuchać o tym, jak to ja, jak to ciepło sobie konwertuję filmy. Jak zdobędziemy cztery odznaki, to możemy go wyzwać. Bo jesteśmy na razie dla niego za słabi. No, niegrzeczny ojciec. Sam nam powiedział, że... A to jest nasz, nasz ojciec w ogóle. Coś tam. Przeszukuję, świ- przeszukuję świat, żeby ten... Żeby znaleźć jakichś dobrych trenerów, coś takiego. Czyli co, to ja pójdę zapolować na Raltsa. Spotykamy się za chwilkę.
No. Nie mam pojęcia. No, za jakieś pół godziny. Za jakieś pół godziny już będą na pewno.
Przypomniał mi się taki komiks, taki jeden, w którym za sprawą prywatyzacji służb zdrowia płatne były właśnie te leczenia i wyskubali od bohatera całą kasę, ale to taki tylko głupiutki komiks. No cóż, jedziemy dalej. Hmm. Cóż, będę nagrywał tylko pchanie fabuły naprzód. Hmm. Ekspienia nie ma sensu chyba nagrywać tak naprawdę. Pchanie fabuły naprzód to zdobywanie odznak i tak dalej. Cóż, mam nadzieję, że szybko zakończę aktualnie rozpoczęte serię, bo szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o kwadratowe realia, tak teraz zmienię temat, to mam makabryczny, um, makabryczny brak weny. Nie mam w ogóle pomysłów. Ale spokojnie coś się wymyśli. O, właśnie już dzięki temu wpadł pomysł do głowy. Hm. Ciekawie. Bo sobie przypomniałem... A właśnie, nie wiem czy wiecie, ale znalazłem starą kopię tego save'a, jak już domek był wybudowany. I możemy rozpocząć grę w tym samym miejscu, w którym już byliśmy, tylko troszeczkę wstecz. Nie wiem, w sumie to nie tak, nie tak bardzo dużo, bo już farma wybudowana. Nie wiem, tak naprawdę to nic się od tego czasu nie wydarzyło na tamtym świecie. Tylko to, że się zgubiłem. Gdy zaczęliśmy nagrywać Forfana. Dobra, zresztą <laughs> nie będę zanudzał tych, którzy oglądają Pokemony, tak? O, Urb. Pięknie. Go też chciałem mieć w teamie. Mm. Cóż, taka informacja w ogóle dla was, bo ostatnio w tych grach zacząłem grać tak, że łapałem jakiegoś Pokemona już na początku i go trenowałem przez całą grę. Cały, na przykład cały team mam już teraz na tym etapie gry i już... Kurde, nie przeżyję. No. Dobra. Wiecie co, ja zobaczę, jak z czasem stoimy. Zobaczmy się za sekundę.